Hejka, dzień dobry, tutaj Marta z Codziennie Fit i chcę dzisiaj z Wami porozmawiać na temat, który nurtuje bardzo dużą ilość osób, ale tak naprawdę bardzo dużą ilość osób. A mianowicie to, od czego zależy, ile kalorii spalamy na danym treningu. To co? <laughs> Zaczynamy! No dobra, więc tak naprawdę gdybym dostawała pieniądze za każdym razem, kiedy ktoś zada mi pytanie, a ile kalorii spala ten trening albo ile kalorii można spalić podczas tych ćwiczeń, to prawdopodobnie nie rozmawiałabym teraz do kamery w swoim mieszkaniu, tylko miałabym prywatną wyspę, którą bym sobie kupiła za te pieniądze. Niestety to nie jest takie proste i łatwe, w związku z tym siedzę tutaj i mam zamiar dzisiaj Wam wyjaśnić, co tak naprawdę wpływa na to, ile kalorii spalimy podczas treningu, czy mamy na to jakikolwiek wpływ, czy możemy jakoś podkręcić tą liczbę spalonych kalorii, no i oczywiście po co tak naprawdę jest nam ta wiedza potrzebna. Zanim zaczniemy się wgłębiać w temat, muszę Wam coś wyjaśnić. Po pierwsze, dlaczego niektórym osobom tak bardzo zależy na tym, żeby wiedzieć, ile kalorii spalili podczas danego treningu? Prawdopodobnie dlatego, że te osoby mają swój cel sylwetkowy, który chcą osiągnąć, niezależnie od tego, czy to jest schudnięcie czy tycie. W związku z tym chcą wiedzieć, ile kalorii spalają w danym treningu, żeby lepiej oszacować swoje zapotrzebowanie kaloryczne i dopasować ilość kalorii do swojego celu. Ale problem polega na tym, że nie jest to takie łatwe i nie da się po prostu powiedzieć, że jakiś trening spala x kalorii, ponieważ jest to zależne od wielu czynników, o których zaraz Wam opowiem. I chociaż wiem, że prawdopodobnie nie muszę Wam tego tłumaczyć i Wy to wiecie, to tutaj muszę podkreślić, że mam nadzieję, że zdajecie sobie sprawę z tego, że kalorie spalamy cały czas, przez cały dzień. Teraz, kiedy do Was mówię, spalam trochę kalorii, idę przez pokój, więc spalam trochę kalorii. Poza tym moje wszystkie narządy wewnętrzne działają, ja oddycham, moje serce bije, w związku z tym cały czas spalam kalorie, ponieważ cały czas mój organizm potrzebuje energii do tego, żeby po prostu żyć. Jednym ze sposobów, żeby zwiększyć te spalanie kalorii, zwiększyć nasze zużycie energii i zwiększyć nasze zapotrzebowanie kaloryczne, co na przykład przydaje się, jeśli chcemy, żeby nasze ciało skorzystało z rezerw, czyli z tkanki tłuszczowej, a co za tym idzie, żeby trochę na przykład schudnąć, jest właśnie wplecenie aktywności fizycznej. Ale od czego tak naprawdę zależy nasze spalanie kalorii w trakcie treningu? Po pierwsze, od naszej wagi. Osoby z większą wagą spalają stosunkowo większą ilość kalorii. Jest to związane po części z tym, że po prostu im więcej ważymy, tym większy na przykład jest opór w trakcie jakiegoś ćwiczenia, tym większy ciężar musimy podnieść, na przykład jeśli ćwiczymy z masą własnego ciała, więc osoby, które ważą więcej, spalają stosunkowo więcej kalorii niż osoby o niskiej wadze. Drugim głównym czynnikiem, który ma wpływ na ilość spalonych przez nas kalorii w trakcie treningu, jest nasze tętno.
To, jakie mamy tętno w trakcie treningu, najczęściej oszacowuje intensywność danych ćwiczeń oraz pobór tlenu, który mamy w trakcie wykonywania danej aktywności. Im większe tętno, tym najczęściej większa intensywność danego treningu, większy pobór tlenu, a co za tym idzie, większa liczba spalonych kalorii. Ale nie zawsze. Zazwyczaj to, czy nasze tętno jest wysokie czy niskie, określa się przy użyciu wzorów. Wzorów, które wyliczają nasze tętno maksymalne, tętno spoczynkowe, określają nasze tętno spoczynkowe i dzięki temu wiemy, w jakich zakresach pracujemy, czy to tętno jest wysokie, czy to tętno jest niskie, czy my śpimy, czy nie wiem, mamy prawie zawał, bo jest tak intensywny wysiłek. Problem polega na tym, że te wzory nie są dokładne i tak naprawdę nie mają aż tak dużego przełożenia na stan rzeczywisty. Wystarczy bowiem, że jesteśmy osobami wytrenowanymi i nasze tętno nie będzie się tak bardzo podnosić podczas wysiłku. Będziemy mieli większe tętno maksymalne niż wskazuje wzór, więc ciężko tutaj będzie określić, czy tak naprawdę to tętno jest u nas wysokie czy niskie. Sprawa jest trochę bardziej skomplikowana, ponieważ niektóre osoby też z natury mają inne tętno, tętno maksymalne czy tętno spoczynkowe, niż wskazywałby na to wzór. W związku z tym czasami bywa tak, że trening jest intensywny, my się bardzo męczymy, mamy, wiecie, mocną zadyszkę, jest nam ciężko, gorąco, jesteśmy cali czerwoni, a zegarek nam pokazuje, że na przykład jesteśmy w strefie tętna, która jest, nie wiem, strefą relaksu albo strefą treningu tlenowego, co by się w ogóle nie przekładało na nasze odczucia. Wynika to z tego, że najczęściej zegarki, pulsometry i wszystkie inne takie tego typu sprzęty bazują właśnie na wzorach, więc według wzoru jesteś w strefie tętna, nie wiem, wysiłku tlenowego, który jest takim tętnem w miarę spokojnym, podczas gdy tak naprawdę to jest dla Ciebie tętno już, nie wiem, prawie maksymalne czy bardzo wysokie po prostu. W związku z tym należy pamiętać o tym, że to, jakie wyniki widzimy na zegarkach i to, co nam wylicza wzór, to tylko jest szacunek. Może być prawidłowy w 100%, a może nie być i nie ma co się z tym za bardzo spinać, nie ma też co łapać schizy typu w takim razie już nie wiem, jakie mam tętno, muszę iść na badania wydolnościowe, bo to nie o to chodzi i to nie jest żadnej osobie, która trenuje rekreacyjnie tak naprawdę potrzebne. Można wziąć pod uwagę ten wzór, natomiast nie należy traktować tego jako coś właśnie wykutego w kamieniu, co jest na 1 000 000% prawidłowe i bardzo, bardzo precyzyjne. Dobra, ale ja już tu robię odcinek o tętnie, a miało być o spalonych kalorii. Podsumowując, jeśli tętno jest w miarę wysokie, to ta ilość spalonych kalorii też będzie większa, bo będzie świadczyło to o tym, że po prostu ten trening jest intensywny. Jeśli natomiast tętno jest niskie, czyli intensywność jest niska, to liczba spalonych kalorii będzie po prostu mniejsza. Na to, ile spalamy kalorii, ma też wpływ Nasz poziom zaawansowania w treningach. Osoby początkujące z pewnością będą spalały więcej kalorii, między innymi dlatego, że jest to dla nich nowość i szok, tak można to powiedzieć w uproszczeniu. I po prostu każdy trening, każde ćwiczenie będzie dla nich dużo większym wysiłkiem niż dla osoby, która już ćwiczy od lat i po prostu bardzo ciężko może jej osiągnąć super intensywność. Poziom zaawansowania więc będzie miał dość duży wpływ na to, ile kalorii spalimy, ponieważ jeden trening może być dla jednej osoby bardzo intensywny i bardzo trudny, może spalić dużą ilość kalorii, a dla osoby, która na przykład sporo trenuje, to nie będzie już robiło takiego wrażenia. Z drugiej jednak strony badania pokazują, że osoby, które są osobami zaawansowanymi, często dokładają sobie więcej na treningu, potrafią zwiększyć tą intensywność na własną rękę i dzięki temu też mogą podkręcić trochę tą ilość spalonych kalorii, więc to nie jest też tak, że jeśli jesteś osobą zaawansowaną, to już nie możesz liczyć na to, że spalisz sporo. Myślę, że to jest logiczne, ale też o tym powinnam wspomnieć. Na to, ile kalorii spalimy podczas treningu, ma też wpływ jego długość. Wiadomo, że jeśli im dłużej trwa wysiłek, nawet jeśli on nie jest intensywny, no jeśli to jest na przykład tylko spacer, to jeśli trwa on wystarczająco długo, to spalimy też dużo więcej kalorii, niż gdyby to był tylko jakiś krótki, 10-minutowy spacerek po osiedlu. Na nasze spalanie kalorii w trakcie treningu ma też wpływ nasze otoczenie. To, czy robimy trening w domu, jaka jest temperatura, czy jest zimno, czy jest ciepło, jaka jest wilgotność powietrza, to wszystko też będzie miało wpływ na to, ile kalorii spalimy. Kolejna kwestia to masa mięśniowa. Osoby z większą ilością masy mięśniowej będą spalać też większą ilość kalorii, ponieważ jest to tkanka energetycznie wymagająca, wymaga ona więcej energii, więcej tlenu, więcej zasobów, w związku z tym potrzebuje też więcej energii, a co za tym idzie, będzie powodować większą ilość spalonych kalorii. Jeśli to odcinek o spalaniu kalorii, to powinnam też powiedzieć o zjawisku EPOC, czyli potreningowym zwiększonym zapotrzebowaniu na tlen, co z kolei powoduje, że spalamy więcej kalorii, ponieważ organizm musi zwiększyć pobór tlenu, a co za tym idzie, użytkuje na to energię. Zjawisko EPOC pojawia się zazwyczaj po treningach intensywnych, ale krótkich, dlatego też często mówi się, że na przykład po interwałach spalamy kalorie przez cały dzień, tak? Albo podkręcamy sobie metabolizm. To są takie skróty myślowe, które właśnie mają za zadanie wytłumaczyć, o co chodzi w EPOC, czyli tym, że po prostu podczas danego treningu mamy większe zapotrzebowanie na tlen, niż jesteśmy w stanie sobie dostarczyć. W związku z tym po treningu organizm będzie próbował to nadrobić, a co za tym idzie też zużytkuje na to większą ilość energii. Problem polega na tym, że przygotowując się do tego odcinka i czytając badania, dalej są mieszane odczucia odnośnie tego, czy EPOC rzeczywiście ma aż tak duży wpływ na nasze spalanie kalorii i czy rzeczywiście jest to na tyle duża liczba, by w ogóle brać to pod uwagę. Dlatego mówię to tutaj bardziej w formie ciekawostki i raczej nie skupiałabym się na tym, żeby jakoś super fokusować się na tym, żeby robić zawsze interwały i tak dalej, żeby potem mieć EPOC i spalać więcej kalorii, bo badania pokazują, a właściwie są mieszane na temat tego, czy rzeczywiście to jest taka duża liczba kalorii, żeby w ogóle się jakoś super liczyła. No i jeszcze jeden bardzo ważny czynnik, jeśli chodzi o spalanie kalorii podczas treningu, czyli Wasze zaangażowanie w trakcie ćwiczeń. Bo teoretycznie ten sam trening, który jest bardzo intensywny, można wykonywać bardzo dokładnie i wczuwać się w niego i robić wszystko na 100%, ale można też go zrobić na 20% i machać tą nogą czy ręką bez sensu i po prostu nie dawać siebie wszystkiego, nie angażować się w tym treningu. I tutaj też rozpiętość może być ogromna, bo są osoby, które na jednym treningu spalą 400 kalorii, a są osoby, które spalą 100, mając tą samą na przykład wagę. I to wynika tylko i wyłącznie z ich zaangażowania do ćwiczeń. No i kilka ważnych informacji, które muszą Wam podsumować całą tą treść i które chciałabym, żebyście zapamiętali po tym filmiku. Po pierwsze, kaloryczność, a właściwie spalanie kalorii podczas treningu może się diametralnie różnić w zależności od naszej wagi, poziomu zaawansowania, ale też wieku, wzrostu, płci. I naprawdę jest bardzo dużo tętna, jest bardzo dużo tak jakby czynników, które wpływają na to, ile kalorii spalisz i może być nawet tak, że w jeden dzień spalisz 300 kalorii, a w drugi 500 albo 200 albo 150 i to też jest normalnym zjawiskiem. Co za tym idzie, nie ma co się schizować tak na tym punkcie i nie ma co patrzeć tylko i wyłącznie na ilość spalonych kalorii, ponieważ nie jest to też wyznacznikiem dobrego treningu. Nie chodzi tylko o to, żeby spalić jak największą ilość kalorii. Chodzi o to, żeby ten trening był dobrze wykonany, żeby był zrobiony rzetelnie, tak, z zaangażowaniem i żeby był odpowiednio ułożony, dzięki czemu będziecie w stanie osiągnąć odpowiednie efekty, dzięki czemu będziecie bardziej wysportowani, dzięki czemu Wasze ciało będzie sprawniejsze. Tutaj też warto wspomnieć o tym, że są rodzaje treningów, które wcale nie spalają takiej dużej ilości kalorii, jak na przykład joga, rozciąganie, trening siłowy czasami, czy trening wzmacniający. To są treningi, które wcale nie spalają nie wiadomo ilu kalorii, ale są bardzo potrzebne i mają realny wpływ na to, jak potem wygląda nasza sylwetka, więc to nie jest tak, że nie powinniśmy ich robić, bo spalamy na przykład tylko 100 kalorii. To nie ma w ogóle znaczenia w tym momencie. Jeśli chcemy oszacować, ile kalorii spalił dany trening, to najlepiej przyda się tu oczywiście sprzęt, który będzie mierzył nam tętno, jak na przykład właśnie zegarki sportowe, ale pamiętajmy cały czas, żeby traktować te wyniki z takim przymrużeniem oka i żeby traktować je jako wyniki szacunkowe, a nie rzeczywiste, ponieważ rzeczywistość może być naprawdę różna od tego, co widzimy na zegarku. Najważniejsze, co chciałabym tak naprawdę, żebyście wynieśli z tego filmu, to to, że nie ma co się spinać tak bardzo na ilość spalonych kalorii, ponieważ jest to zależne od tak dużej ilości czynników, że tak czy siak będzie to zawsze jakaś wartość oszacowana, a wśród Porównując się z innymi osobami, to może być tak duża rozpiętość, że nie ma kompletnie sensu myślenia na ten temat. Ok, mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał i że jest przydatny. Jeśli tak, to dajcie proszę kciuka w górę i napiszcie też w komentarzu, czy chcielibyście, żebym poruszyła jakiś inny temat. A jeśli chcecie być na bieżąco, to oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, gdzieś tutaj będzie taka możliwość. A znajdziecie mnie także na moim Instagramie i na moim blogu codzienniefit.pl. To co? Do zobaczenia niedługo. Hejka!